Dzień dobry, witamy po przerwie. Naszym gościem, naszym i Państwa gościem, moim jest pani Monika Kolosz. Witam Cię.
Witam serdecznie.
Artystka, malarka. Yy, piszesz też może?
Czasami piszę wiersze.
No to ja, prze, no to ja przeczytam też od razu, żeby nie było. Yy, przy obrazie szamanka napisałaś: szamanka wiedząca i dzieląca się spokojem. Spełniaj się i bądź odważna w tym, co robisz. Od zawsze słyszałem ten wewnętrzny głos. Odkrycie jej i dopuszczenie do głosu daje pełną wolność. Chciej usłyszeć jej głos. Usłyszałaś ten głos?
E, tak, słyszę go w sumie od dzieciństwa. I tak to stopniowo się we mnie budowało, e, aż powstała pracownia.
No właśnie, to nie, specjalnie nie zaczynam od jakichś takich standardowych pytań, typu skąd to się wzięło, dlaczego. A właściwie to dlaczego?
Było, po prostu było.
Było, było.
Było, tak.
Myślisz, że bycie artystą to jest taki palec wszechświata?
Niektórzy odkrywają, a niektórzy po prostu wiedzą od samego początku. Ja już w podstawówce, e, pamiętam, była taka praca, kim chcesz, chcesz zostać. I ja napisałam, że zostanę artystką. I wtedy pani się trochę ze mnie śmiała, ale, ale to tak po prostu jako dziecko wiedziałam, że tak będzie.
Każdy artysta ma coś charakterystycznego. Ty malujesz, popraw mnie, jeśli się mylę, a ty malujesz głównie kobiety, taką no, no charakterystyczną kreską, czy oczywiście tak, ale, ale dlaczego to są kobiety?
Dlatego, że ja jestem kobietą i czuję świat przez siebie. Nie mogę namalować mężczyzny, bo, bo nim nie jestem. Nie wiem, jakie są jego odczucia, a siebie czuję doskonale.
Czy Szczecinek można określić jako miasto artystów? Oni są ukryci? Dużo ich jest?
Oni są ukryci.
Bo ty masz taki cykl odkrywania, tak, tych talentów.
Odkrywania talentów. Dla mnie każdy jest artystą. Każdy od małego do, do starszego człowieka, każda osoba jest, jest artystą i w każdym można odkryć talent.
Bo ty żyjesz z bycia artystką.
Tak.
Paskudne pytanie, nie? Da się żyć z bycia artystą w tak małym mieście?
Myślę, że świat jest otwarty, że to nie, nie zamykam się w tym mieście. W tym mieście prowadzę warsztaty dla dzieci, młodzieży i dorosłych, ale moje obrazy może zobaczyć cały świat.
No właśnie, ile tych obrazów puściłaś już w ludzi? Ty potrafisz to policzyć?
No, ponad stówka.
Ponad stówkę.
Tak.
I one sobie przez Face'a wpadają, takie coś.
Tak.
Pani mi wyśle do Nowego Jorku takie coś, tak?
Tak. Tak, tak, tak. Dwa obrazy poszły do Stanów, do Londynu, gdzieś tam za granicę, do Holandii.
Ale malujesz też,
Gdzieś tam sobie te obrazy wychodzą.
malujesz też oczywiście na zamówienie.
Nie.
Nie?
Nie.
Jak to?
<laughs> Nie.
Wszyscy artyści są plastyczni, wiesz, no, no wiadomo po co, nie?
Maluję. <laughs> Maluję na zamówienie tylko wtedy, jak ktoś chce Coś mojego w moim stylu lub obraz podobny.
Bo to...
Nie maluję według zaleceń klienta. Jest to dla mnie bez sensu.
Organizujesz mnóstwo warsztatów dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych też są warsztaty. Dorośli umieją, to, to jeszcze, czy widzą to, co widzą dzieci? Dzieci widzą inaczej świat, nie?
Dorośli są troszeczkę trudniejsi w prowadzeniu. No dlatego prze, y, przez system jakby z góry zakładają, że nie potrafią, tak? Albo że coś jest źle. Więc y, kilka takich warsztatów y, potrafi otworzyć każdego człowieka.
Jak otworzyć?
No tak otworzyć, że podchodzisz do płótna czy do kartki i nie krępujesz się zrobić to, co chcesz. Nie musi być to doskonałe, ma być to twoje.
Wiele kobiet przychodzi na zajęcia, a mężczyźni też przychodzą malować? Czy się wstydzą?
Wstydzą się chyba. <laughs> Przychodził jeden, jeden pan, chciał się nauczyć techniki akwareli, ale jakoś tak czasu mu zabrakło. Ale to jest, myślę, że bez różnicy. To, to zależy od osobowości. Tak? Więcej jest chyba artystów panów niż kobiet, chociaż teraz nie znam statystyk, jak to, jak to wygląda. Ale kobietom jest łatwiej. Są bardziej emocjonalne, są, potrafią się otworzyć, a mężczyznom jest trudniej.
Prowadzisz też cykle przygotowujące młodzież do jakichś konkursów plastycznych, przeprowadzasz, jak to się nazywa, wykłady? Nie wykłady, takie spotkania w szkołach, na których propagujesz sztukę. To, to cieszy się mhm.
Zapraszam, byłam, byłam, byłam na kilku spotkaniach w szkołach, ale wolę zapraszać dzieci i młodzież do siebie, do pracowni, tak, bo wtedy jest, wtedy widzą obrazy, wtedy jest atmosfera, jest, nie jest to, to suchy wykład, tylko, tylko jakby można dotknąć tego własną ręką, tak, i, i spróbować, jak, jak farba działa na płótnie, bo, bo tego się każdy boi chyba, nie, nie malujący.
do swojej pracowni. Mhm. A właśnie, właśnie, właśnie. A,
A to jest bardzo przyjemne.
bo powiedziałaś też, że w sztuce mogą być złe tylko farby. Tak?
Tak, tak. <laughs> Wynikło to z tego, że gdzieś tam e, przeglądając e, strony internetowe napotkałam się na farbki plakatowe. Jakoś tak te farby plakatowe w moim doznaniu od, od szkoły podstawowej i z tego, co opowiadają mi dzieci, bardzo trudno jakby nimi się maluje, a w szkołach też nauczyciele jakby nie potrafią wytłumaczyć, jak tym się posługiwać. Więc ja używam farb akrylowych i tłumaczę, że jak farba wyschnie, na tą farbę kładziemy kolejną warstwę i obraz wychodzi. A w plakatówce nie da się tego zrobić, więc trzeba od razu mieć zamysł, co się chce zrobić, żeby to wyszło. To dla takiego małego człowieka jest bardzo trudne, bo z farby wychodzi błoto.
Czy poziom nauki plastyki w mieście, no przecież nie pokażę palcem, czy poziom nauki plastyki w naszym mieście, w szkołach jest odpowiedni?
Tego, tego nie wiem. Wiem tylko, co, co opowiadają dzieci.
Nie, nie możesz nie wiedzieć.
Prac, prac też nie widziałam. Do mnie ta młodzież, która przychodzi, jest zadowolona. Myślę, że dużo wynosi, a, a już co w szkole, to już, to już nie, nie wchodzę w to.
Od ciebie wynosi i do szkoły przynosi. To jest ten mechanizm.
Eee, <laughs> też tak, tak to wygląda też.
Yy, przyniosłaś mi książkę niespodziankę. Ja, ja muszę pokazać. O, tą książkę, nie wiem, czy ją widać? Widać? Widać. Yy, Droga artysty, yy, Julia Cameron.
Julia Cameron.
Mi się otworzyło. Mi się otworzyło, w ogóle wygląda książka świetnie, ale otworzyła mi się na ciekawej stronie. <laughs> Negatywy i pozytywy z artystów, nie? Negatyw. Artyści są wiecznie pijani, stuknięci, <laughs> bez grosza, nieodpowiedzialni, nieużyci, rozwiąźli, przeklęci, nieszczęśliwi i artystami od urodzenia.
Ale to są przekonania o artystach.
Czekaj, czekaj, ale są artystami od urodzenia?
No dlatego mówię, że ja nie wiem, tak?
A ty powiedziałeś, że artystą od urodzenia.
Ja powiedziałam, że, że ja nie wiem, kiedy to się... To u mnie nie było tego odkrycia, tak? Czy w szkole średniej, czy, czy wcześniej, tak? U mnie tato malował w domu, farbki zawsze były w domu. Jest to po prostu jakby na, na, naznaczenie, tak?
No to byłaś artystą od urodzenia, negatyw.
<laughs> Artysta
Dobra, a teraz są pozytywy też, nie? Artyści, <laughs> artyści mogą być trzeźwi, <laughs> normalni, wypłacalni, odpowiedzialni, przyjaźni dla otoczenia, wierni, zbawieni, szczęśliwi, artystami odkrytymi i odrodzonymi. Tak to wszystko jest szczera prawda?
No tak. To jest szczera prawda, tak.
A która jest najbardziej szczera?
Myślę, że ta druga. W, w moim przypadku.
Czekaj, a która?
Czyli ta pozytywna.
Aha, że cała pozytywna.
Cała pozytywna.
W tej negatywnej nie było nic?
Nie, nie. Nie ma, nie ma u mnie jakby um, taki stereotyp artysty, tak? Że artysta jest tak pijany, że jest biedny, nie stać go na nic yy, i, i jest nieszczęśliwy. Yy, to, to nie, to, to, to u mnie to nie, nie ma czegoś takiego. Ja jestem po prostu szczęśliwym człowiekiem, szczęśliwym, szczęśliwą artystką.
Czy, czy kolory mogą pachnieć?
Mogą pachnieć, oczywiście.
A jak?
<laughs> To jest taki zmysł, który można wykorzystać w malarstwie. Jakby bardziej czuje się to emocją i skojarzeniem, tak? Jeżeli fiołek, tak? Sobie powiemy fiołek. Z czym nam się kojarzy fiołek?
No z fiołkiem, no.
No z fiołkiem, z fioletem, z wiosną, z wiosną, dlatego mówię, kobiety mają <laughs> fioletowe, <laughs> tak.
Ja facet jestem, no proszę cię. Fioletowe?
A do tego jeszcze dochodzi, dochodzą, dochodzi słońce, tak? I się, i się już buduje atmosfera obrazu. Ze wszystkiego można coś stworzyć.
Rozumiem. Mhm. Czyli to kolory pachną na zasadzie skojarzeń, nie, nie takiego personalnego odbioru, tylko to Większość powie ci kolor fioletowy, a to pachnie fiołkiem, tak? Tak jest?
Mhm, te, tak, tak, tak.
Taka zasada się pojawia?
To no, może tak być, tak.
Mhm. A czerwony różami na przykład.
Chyba że ktoś ma inne swoje róże, no na przykład coś takiego.
Mhm. Okej.
Mhm.
Okay. Na co... Po...
Już to są proste rzeczy, <laughs> tak analizując troszeczkę wchodząc.
Bardzo proste, proste rzeczy. Na co poszło trzysta pięćdziesiąt metrów sznurka w ciągu dwóch dni?
Na co poszło? Na makramkę na okno. <laughs>
trzysta pięćdziesiąt metrów sznurka w dwa dni, nie?
trzysta pięćdziesiąt, tak, to jest tak może, ale to taka nieduża makramka, taka dwu, dwumetrowa. Nauczyłam się makramy mając jedenaście lat. Chodziłam tutaj do M D K u, do pani Czudowskiej e, przez cztery lata. Później usłyszałam, ty Monisia już nie przychodź.
<laughs> Nie ma po co.
<laughs> Już e, zafascynowały mnie, e, zafascynowała mnie Abakanowicz, więc zaczęłam robić może nie takie, ale w domu było bardzo dużo tego sznurka. Kiedyś się robiło ze sznurka do snopów wiązałek, więc u mnie korytarz pięciometrowy był zajęty tym sznurkiem. Było farbowanie, plecenie i robienie różnych rzeczy. Także dziękuję za to moi- <laughs> moim rodzicom, że przeżyli i pozwolili mi na to wyżycie artystyczne.
Gdybyście chcieli Państwo zobaczyć, a chcecie, pracę Moniki, to zajrzyjcie na stronę, którą widzicie tam wyświetlaną sobie, a zresztą cały czas będzie widoczna, jest tak, monaliart kropka p l, albo zajrzyjcie do niej na Face'a, będziecie zadowoleni.
Mona Li Art.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ślicznie.